Witajcie kochani! Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Ja mam przyjemność przedstawić Państwu temat ganoterapii. Ganoterapia to metoda terapeutyczna oparta na zastosowaniu i wykorzystaniu właściwości leczniczych grzybów medycznych jak lakownica lśniąca, czyli Ganoderma lucidum, soplówka jeżowata, cordyceps czy grzyb poria. Grzyby są znane i stosowane z dużą skutecznością w medycynie wschodniej od paru tysięcy lat. Jako terapeuta medycyny chińskiej stosuję ganoterapię i zalecam pacjentom w różnych problemach zdrowotnych od profilaktyki po nowotwory. Zalecam ganoterapię, ponieważ okazała się najbardziej skuteczna i przynosząca najlepsze efekty zdrowotne spośród stosowanych przeze mnie metod. Koncepcja, którą za chwilę Państwu przedstawię, opiera się na wiedzy i doświadczeniu doktora Lima, który z kolei swoją wiedzę czerpał i przejął od swoich przodków. Doktor Lim to założyciel firmy D X N, światowego potentata w branży produkcji, uprawy grzybów medycznych jak Ganoderma lucidum. Za swoją działalność doktor Lim odebrał wiele prestiżowych nagród, został uhonorowany tytułem szlacheckim. Ganoterapia, metoda, którą teraz Państwu przedstawię, przekażę ją Państwu w taki sposób, w jaki przekazuje ją doktor Lim. <clears throat> Ganoterapia to tok rozumowania, który wyjaśnia, w jaki sposób ganoderma wspiera organizm człowieka tak, aby był on w stanie radzić sobie z problemami zdrowotnymi. Ganoderma zaliczana jest do żywności funkcjonalnej, czyli takiej, która oprócz swojej podstawowej funkcji odżywiania wykazuje także właściwości lecznicze. Ganoderma, mówiąc ogólnie, medycyna naturalna opiera się na podejściu holistycznym, wspiera organizm człowieka w sposób holistyczny przez profilaktykę. Natomiast medycyna konwencjonalna opiera się na podejściu segmentarnym, stosuje się leki w celu leczenia i korygowania problemów zdrowotnych. Jeśli te dwa podejścia zostaną połączone, jeśli medycyna akademicka i naturalna będą się wzajemnie wspierać i uzupełniać, pacjent z takiego połączenia odniesie największe korzyści. Tym bardziej, że zarówno medycyna akademicka, jak i naturalna są zgodne co do tego, że aby utrzymać optymalny stan zdrowia, konieczna jest dbałość o pozytywne podejście do życia, zdrowy styl życia, zdrową dietę i prawidłowo dobraną suplementację. Zaniedbanie któregokolwiek z tych obszarów prowadzi do przeciążenia organizmu toksynami i y, zaburzenia równowagi wewnętrznej. Toksyny i brak równowagi to skutek wielu czynników, zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Zanieczyszczona woda, powietrze, wszechobecne chemikalia, wysoko przetworzona żywność zawierająca sztuczne dodatki, barwniki, konserwanty, aromaty. O tym wszystkim opowiadała bardzo szczegółowo pani profesor Anna Głowacka. Ponadto współczesny styl życia, pośpiech, strach, stres, leki. I jeżeli chodzi o toksyny i brak równowagi, to bardzo często jest to też skutek naszych nieprawidłowych nawyków żywieniowych. Mamy tendencję do przejadania się. W medycynie wschodniej jest tak zwana zasada siedmiu ósmych, czyli odchodzenia od stołu z uczuciem lekkiego niedosytu. To ważne, żeby w żołądku była wolna przestrzeń, żeby to, te procesy trawienne mogły przebiegać prawidłowo. To podobnie jak z bębnem w pralce, kiedy nałożymy zbyt pełno, to zwyczajnie się nie wypierze. Mamy też skłonność do podjadania, niekoniecznie wtedy, kiedy odczuwamy głód, podjadamy z nudów, a to również nam zaburza trawienie. Każdy na pewno sprawdził to sam, że wtedy, kiedy jesteśmy naprawdę głodni, to nawet taka zwykła kromka chleba z, mas- z masłem smakuje jak nie wiadomo jaki rarytas. Jemy też za szybko, w pośpiechu, połykamy duże kęsy bez dokładnego rozgryzania. W medycynie wschodniej zaleca się im Gorszej jakości jest pożywienie, tym dokładniej powinno być przeżute. Nawet dwadzieścia trzydzieści razy zaleca się przerzuć każdy kęs, zanim zostanie połknięty. No i nie bez znaczenia jest również i to, że w naszych dietach jest ym, za dużo ym, produktów gotowanych, za mało jemy świeżych, zielonych warzyw, za dużo jest żywności zakwaszającej. A kiedy nasz y, organizm przepełni się tymi wszystkimi toksynami, tak że zaczną się one z niego wylewać, y, zaczną pojawiać się y, objawy takie jak przewlekłe choroby, infekcje, zwyrodnienia, stany zapalne. Zadaniem ganoterapii jest nie tyle doprowadzić do tego, żeby te wszystkie uciążliwe objawy ustąpiły, co chodzi o to, żeby opróżnić tę beczkę z toksyn. Kiedy w ciele zakumulują się toksyny, organizm uruchomi swój własny system obronny, który przebiega w trzech etapach. Etap pierwszy eliminacji. Toksyny są wydalane z ciała razem z potem, moczem, śluzem i stolcem. Jeśli zaś organizm nie zdoła usunąć tych wszystkich toksyn, przechodzi do drugiego etapu obrony od, odkładania. Kwas moczowy ulega krystalizacji, pojawiają się kryształki kwasu moczowego, kamienie moczowe, sole kwasu moczowego indukują stany zapalne w stawach, podnosi się poziom lipidów we krwi, czyli cholesterolu i trójglicerydów. To właśnie dlatego tak wielu ludzi jest otyłych, cierpi na nadwagę, bóle stawów czy podwyższony poziom cholesterolu. Jeśli toksyny będą się utrzymywać w ciele przez długi czas, doprowadzi to do wystąpienia poważnych problemów zdrowotnych, jak rozwój nowotworu, i to jest właśnie trzeci etap obrony organizmu przed toksynami. Żeby do tego nie dopuścić i wychodząc też z przekonania, że są dwie podstawowe przyczyny wszelkich problemów zdrowotnych, mianowicie toksyny i brak równowagi, firma D X N oferuje dwa bazowe produkty. Reishi Gano to są trzymiesięczne zarodniki, owocniki Ganoderma lucidum, działają jak detoks, oczyszczają organizm z tych wszystkich toksyn, dostarczając w ten sposób niezbędnego wsparcia. Ganocelium z kolei to osiemnastodniowa grzybnia.
Jest tutaj dużo większa koncentracja składników odżywczych, jak polisacharydy, organiczny german, który jest, których jest tutaj czterokrotnie więcej niż w Reishi Gano. Ponadto adenozyna, triterpeny. Te wszystkie składniki zapewniają prawidłowe odżywienie komórek, wzmocnienie całego organizmu, wzmocnienie układu odpornościowego, a w miarę stosowania przywracają stopniowo równowagę w ciele. Ganoterapia opiera się na trzech teoriach. Pierwsza z tych teorii dotyczy obserwacji. Pierwsza z tych obserwacji mówi, że problemy zdrowotne w ciele biorą się z dwóch przyczyn. Pierwsza to toksyny, a druga brak równowagi. Ganoderma wspiera organizm, który sam radzi sobie z problemami zdrowotnymi. To obserwacja druga. To nie ganoderma rozwiązuje problemy zdrowotne, a sam organizm dzięki wsparciu ganodermy. My tylko dostarczamy składniki odżywcze, z których organizm zbuduje sobie to, co na daną chwilę jest mu potrzebne najbardziej. Na przykład hormony, ale ganoterapia to nie jest metoda, która ingeruje w jakikolwiek układ. Obserwacja trzecia wyjaśnia możliwe reakcje po mm, zażyciu ganodermy, ponieważ ganoderma inicjuje proces oczyszczania i detoksykacji. Mogą temu procesowi towarzyszyć różne reakcje, jak na przykład nieświeży oddech, intensywny zapach potu, moczu czy sucha, swędząca skóra. Te wszystkie objawy to fizjologia, są zupełnie naturalne, ustępują samoistnie po zakończeniu tego procesu oczyszczania, zupełnie jak rana przestaje swędzieć, kiedy się zagoi. Obserwacja trzecia. Ganoderma nie daje objawów, to nasz organizm komunikuje się z nami za pomocą objawów. To zupełnie jak kontrolka w samochodzie. Objawy sygnalizują problemy wewnątrz ciała, czyli na przykład sucha skóra będzie mówić nam o osłabieniu nerek i płuc. Dawkowanie nie zależy od choroby, a od kondycji organizmu. Jeśli chodzi nam tylko o delikatne wsparcie organizmu w jego normalnym, codziennym funkcjonowaniu, czyli profilaktykę, dawkowanie zaczynamy od jednej pary dziennie, to znaczy jednej kapsułki Reishi Gano, czyli zarodników i owocników, i jednej kapsułki Ganocelium, czyli grzybni dziennie, stopniowo zwiększając tak, aby w czwartym tygodniu dojść do sześciu par dziennie. Poważne przypadki, a do takich zaliczane są nowotwory, ponieważ tutaj mamy wyścig z czasem, zaleca się podawanie bardzo dużych dawek, nawet do trzydziestu par dziennie.
Bardzo ważna jest też równowaga między żywnością zasadową i zakwaszającą. O tym mówiła pani profesor Anna Głowacka. Ta najbardziej optymalna proporcja pozwalająca na zachowanie optymalnego stanu zdrowia to cztery do jednego. My częściej jednak sięgamy po mięso i napoje chłodzące raczej niż po zboża czy świeże owoce i warzywa. Tę równowagę kwasowo-zasadową pomagają nam wspierać i utrzymywać produkty takie jak wspomniane już wcześniej reishi gano, czyli zarodniki, owocniki, Ganoderma lucidum, ganocelium, czyli grzybnia, zielona herbata, spirulina, czarna kawa, czy morinzhi to sok z owoców Morinda citrifolia, czyli z owoców noni z dodatkiem hibiskusa. Kolejna teoria dotyczy enzymów. Cukrzyca bardzo często związana jest z nieprawidłowym odżywianiem. Cukrzyca spowodowana jest problemami z trzustką. Te z kolei wynikają z osłabionego trawienia, a osłabione trawienie to skutek braku enzymów trawiennych. Najczęściej odżywiamy się produktami, potrawami gotowanymi, a ponieważ gotowanie niszczy większość enzymów, zmuszamy w ten sposób trzustkę do dodatkowej, wytężonej pracy. Jeśli taki stan będzie się utrzymywać dłuższy czas, doprowadzi to do jej przeciążenia, osłabienia i wystąpienia cukrzycy. Ponieważ gotowanie niszczy enzymy, a najczęściej nie odżywiamy się w taki sposób, że świeże warzywa są obecne w każdym naszym posiłku, tę równowagę produkcji enzymów możemy wspierać produktami jak wspomniane już reishi gano, ganocelium, spirulina, morinzhi czy kordypina, czyli enzymatyczny fermentowany sok z owoców z ananasa z dodatkiem cordycepsu. Teoria zielona dotyczy krwi. Krwinki czerwone obumierają po stu dwudziestu dniach, dlatego organizm stale musi produkować nowe. Do wyprodukowania czerwonych krwinek organizm potrzebuje dwóch składników, żelaza i chlorofilu. Źródłem chlorofilu jest zielona żywność, tylko czy my w taki sposób się odżywiamy, czy nasze pożywienie jest zielone rano, w południe, wieczorem? No zwykle tak nie jest. A co wtedy się dzieje?
Ponieważ nie dostarczamy sobie razem z dietą tych składników, które są potrzebne do wyprodukowania nowej krwi, organizm musi poddać czerwone krwinki recyklingowi. W proces ten zaangażowane są śledziona, wątroba, nerki, szpik kostny. To bardzo złożony proces. I jeśli te narządy będą zarzucane tą dodatkową pracą przez dłuższy czas, doprowadzi to do ich przeciążenia, osłabienia i wtedy zaczną pojawiać się problemy zdrowotne. Spirulina to alga zielono-niebieska, wspiera, aktywnie wspiera produkcję krwi. Światowa Organizacja Zdrowia uznała spirulinę za najlepszą żywność dwudziestego pierwszego wieku. To żywność, którą astronauci zabierają ze sobą na wyprawy na Marsa czy Księżyc, ponieważ jest lekka i niewielka, ale obfituje, stanowi najbogatsze źródło składników odżywczych jak aminokwasy, białka, węglowodany, mikro, makroelementy, kwasy tłuszczowe, między innymi kwas gamma-linolenowy, który zawarty jest także w mleku matki, a zatem spirulinę można podawać także bardzo małym dzieciom. Zresztą na szczycie W H O w Genewie spirulina uznana została za żywność bezpieczną, którą można podawać dzieciom bez żadnych działań ubocznych. Ponadto są tutaj fitoskładniki jak chlorofil, który bywa nazywany zieloną krwią, ponieważ cząsteczka chlorofilu i hemoglobiny różnią się tylko jednym elementem, mianowicie wystarczy magnez z, z chlorofilu zastąpić żelazem, a otrzymamy cząsteczkę hemoglobiny, dlatego warto, warto wspierać produkcję krwi, sięgając po spirulinę. Produkty takie jak spirulina, ganoderma czy czarna kawa mogą być także stosowane zewnętrznie w postaci maseczek oczyszczających na twarz, jak również i na całe ciało. Skóra to bardzo ważny obszar w ciele. Za pomocą skóry organizm, przepraszam, możesz mi nalać wody. Organizm się oczyszcza, ale też i chroni przed negatywnymi wpływami z zewnątrz. Ponieważ skóra jest bardzo często wystawiana na wiele negatywnych, o dziękuję, negatywnych czynników jak promieniowanie, wolne rodniki, stres, toksyny, zanieczyszczenia. Jeżeli chcemy dbać o urodę, najlepsze efekty osiągniemy stosując ganoterapię zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz, ponieważ jeśli wszystkie narządy wewnętrzne będą ze sobą harmonijnie współpracować, to będzie to widać w postaci blasku oczu, zdrowej, lśniącej, promiennej skóry.
Ganodermę czy pastę do zębów z ganodermą możemy stosować także w sytuacjach awaryjnych, jak rany, otarcia, stłuczenia, pokrzywki, wypryski, ukąszenia owadów. Ganoderma i spirulina stanowią podstawową ganoterapię i łącznie dostarczają ponad siedemset składników aktywnych, a zatem jest to bardzo solidne wsparcie organizmu w jego codziennym funkcjonowaniu. Ganoderma bywa często nazywana nadzieją medycyny, znajduje się na pierwszym miejscu na liście stu dwudziestu roślin o najskuteczniejszym działaniu leczniczym. Grzyby medyczne doskonale sprawdzają się w dziedzinach, w których medycyna często jest bezradna, jak leczenie bólu czy nowotwory. Z ganoterapii mogą korzystać kobiety w ciąży dla, dla wzrostu siły fizycznej, spokoju umysłu, spokoju psychicznego, prawidłowego odżywienia, równowagi hormonalnej, dla donoszenia, bezpiecznego donoszenia ciąży, urodzenia zdrowego, inteligentnego dziecka. Dzieci dla prawidłowego rozwoju mózgu, ogólnego prawidłowego rozwoju psychofizycznego, lepszych efektów w nauce, sporcie, młodzież dla, dla zdrowej skóry, ładnych włosów, równowagi hormonalnej, lepszego radzenia sobie ze stresem, agresją. No i otyłość i nadwaga to problem, który coraz to powszechniej występuje w tej grupie wiekowej. Ganoderma sobie na tym polu również doskonale radzi. Pary dla zdrowia, większej witalności, sprawności seksualnej, zaburzenia płodności, zaburzenia potencji, seniorzy dla wspomagania stosowanych metod leczniczych, dla większej wydolności, odporności, pogody ducha, osoby schorowane dla poprawy komfortu życia i przyspieszenia procesu rekonwalescencji. A zatem z ganoterapii mogą korzystać praktycznie wszyscy, od kołyski aż po grób. Ganoderma oddziałuje na organizm holistycznie na poziomie komórkowym, chroni przed zaburzeniami, chorobami, zapewnia zdrowie, wigor, witalność, obniża poziom stresu, opóźnia procesy starzenia, wydłuża życie, wspiera inne formy leczenia, nie wchodzi przy tym w interakcję, zwiększa odpowiedź organizmu na chemio czy radioterapię, poprawia komfort życia osobom dotkniętym chorobą nowotworową, zwłaszcza w jej zaawansowanych stadiach rozwoju. Pozwala także zmniejszyć ból, który tej chorobie towarzyszy.
Ganoderma też ogranicza negatywne skutki niektórych działania niektórych leków przeciw nadciśnieniowych, przeciwbólowych. Ogranicza też negatywne skutki chemio- czy radioterapii, jak wypadanie włosów, obniżenie nastroju czy utrata apetytu. I co ważne, ganoterapia nie wymaga stosowania restrykcyjnych diet, pominięcie dawki nie pociąga za sobą negatywnych następstw, podobnie jak stosowanie bardzo dużych dawek. Ganoderma nie ma działań ubocznych, też nie uzależnia. Mo- mogą ją stosować nie tylko osoby chore, ale także, a może przede wszystkim zdrowe, ponieważ ganoterapia, ogólnie medycyna wschodnia to przede wszystkim profilaktyka i zapobieganie, bo wtedy, kiedy problem jest w zarodku, nie rozwinął się jeszcze, nie zamanifestował w ciele w postaci konkretnej jednostki chorobowej, wtedy możemy zrobić najwięcej, najmniejszym nakładem czasu, sił, środków, najmniejszym cierpieniem. W medycynie, w kanonie Żółtego Cesarza, takiej Biblii medycyny chińskiej, znajduje się taki zapis, że zacząć się leczyć wtedy, kiedy pojawiła się już choroba, to jak kopać studnię, kiedy chce się pić, albo opracowywać strategię obrony, kiedy wróg stoi u bram. To już jest za późno. Profilaktyka zawsze była, jest i będzie najlepszą formą dbania o zdrowie. Ganoderma działa w pięciu etapach. Etap pierwszy to skanowania, trwa do trzydziestu dni. W tym czasie ganoderma dociera do komórek, tkanek, narządów, przegląda, skanuje i wykrywa zaburzenia. Mogą się na tym etapie pojawiać różne objawy, po których diagnozujemy najsłabszy obszar w ciele, czyli jeśli na przykład ktoś zaobserwuje u siebie zaczerwienione, łzawiące oczy, to będzie wskazówka naprowadzająca nas na wątrobę. Etap drugi oczyszczania trwa do trzydziestu tygodni. Usuwane są zbędne produkty przemiany materii, nadwyżki kwasu moczowego, cholesterolu, tłuszczu, kwasu wapnia, cukru. Mogą się pojawiać tutaj też objawy jak zaczerwienienia, wysypki, zwiększone wydzielanie śluzu i flegmy. Etap trzeci regulacji trwa do dwunastu miesięcy. Następuje tutaj regulacja funkcji komórek, tkanek, narządów, przywracane są prawidłowe funkcje i tutaj też mogą być objawy, bo pot, mocz, śluz czy stolec mogą mieć intensywny zapach. Jeśli objawy są bardzo nasilone, utrudniają normalne funkcjonowanie, stanowią zbyt duży dyskomfort, zaleca się zredukować dawkę do połowy, tak żeby te objawy stały się akceptowalne, po czym wrócić do, normal, do, do normalnego dawkowania. Ten proces oczyszczania jest niezbędny i konieczny do tego, żeby układ odpornościowy mógł zacząć pracować pracy, prawidłowo, pełnić funkcje, do jakich powołała go natura, zamiast cały czas zajmować się sprzątaniem. O tym wszystkim opowiadał pan profesor Andrzej Frydrychowski. Oczyszczanie organizmu z toksyn jest najważniejszym, ale też i najtrudniejszym zadaniem w dzisiejszym świecie. Ganoderma bezbłędnie odnajduje źródło problemów i skutecznie usuwa uciążliwe objawy. Etap czwarty odbudowy trwa od pół roku do dwóch lat. Następuje tutaj dalsza kontrola funkcji komórek, tkanek. Obserwuje się wzrost siły fizycznej, wzrost odporności, spokoju umysłu. Dostarczane są mikro, makroelementy, triterpeny. To, w jakim czasie poczujemy poprawę stanu zdrowia, jest zawsze kwestią bardzo indywidualną i zależy od wielu różnych czynników, jak wiek osoby, choroba, z jaką się zmaga, od jakiego czasu, jakiemu leczeniu jest poddawana i także od samej systematyczności stosowania ganoterapii. To, co można powiedzieć, to, że stosując ganoterapię systematycznie przez dwanaście miesięcy, z całą pewnością poczujemy poprawę stanu zdrowia. To nie jest metoda krótkotrwała, mająca przynieść krótkotrwałą doraźną ulgę. To jest metoda długofalowa odzyskiwania, ale też i utrzymania zdrowia. Etap piąty to regeneracja, to cel ostateczny stosowania ganoterapii. Następuje tutaj porządkowanie komórek, regeneracja, odbudowa komórek uszkodzonych, następuje spowolnienie starzenia komórek, są, organizm funkcjonuje na, na optymalnym poziomie, zyskuje siłę, młody wygląd i spokój umysłu, który ja często lubię przyrównywać do tafli jeziora, która Pod koniec dnia, kiedy uspokaja się wiatr, wygładza się tak, że na, na jeziorze nie ma nawet jednej zmarszczki i chodzi o właśnie taki spokój umysłu, kiedy wokół nas mogą być różne stresujące sytuacje, wirusy, bakterie, ale ponieważ mamy ten silny wewnętrzny rdzeń, nikt i nic nie jest w stanie tej naszej wewnętrznej równowagi, wewnętrznego spokoju zaburzyć. I właśnie takiego spokoju nam wszystkim życzę. Ta prezentacja to było tylko zasygnalizowanie tego tematu. Jeśli ktoś z Państwa będzie potrzebował wiedzieć więcej, służę pomocą, chętnie odpowiem na pytania. Zapraszam też na mój kanał YouTube, tam znajdą Państwo sporo informacji o ganoterapii i o medycynie chińskiej. A już teraz dziękuję bardzo.
Witajcie kochani! Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.